Stanów Zjednoczonych. Fala uderzeniowa dotarła także na Kasprowy Wierch, a tsunami uderzyło w wybrzeże Japonii. Straty są poważne, ale na razie nie ma informacji, by ktoś zginął. Michał Kwiatkowski.
Potęgę natury najlepiej widać z orbity okołoziemskiej. Trwająca osiem minut erupcja podwodnego wulkanu wyrzuciła popioły, gaz i dym na dwadzieścia kilometrów w górę. Niebo nad archipelagiem Tonga pociemniało. Huk słychać było na oddalonej o osiemset kilometrów wyspie Fidżi.
Nagły wzrost, tak.
A falę uderzeniową zarejestrowała nawet aparatura pomiarowa na Kasprowym Wierchu i na Śnieżce. Co ciekawe, dokładnie w tym samym momencie.
Zastanawiam się, czy to nie ma jakiegoś związku, nie wiem, z, w związku z tym, że jest to eksplozja w skorupie ziemskiej, jakieś przemieszczenie tej, w tej skorupie, które znacznie szybciej się odbywa i w związku z tym nie ma tych opóźnień tak jak w powietrzu.
Wybuch wywołał falę tsunami.
Niezbyt na szczęście niebezpieczne, groźne, bo miały około metra wysokości, natomiast zawsze to jest zjawisko nieprzewidywalne.
W stolicy Tonga, sześćdziesiąt kilometrów od miejsca wybuchu, zawyły syreny.
Władze zareagowały błyskawicznie i wezwały do ewakuacji mieszkańców zagrożonych położonych najniżej terenów.
Do leżącej dwa tysiące kilometrów dalej Nowej Zelandii ponadmetrowa fala dotarła po niecałych dwóch godzinach.
Tam za mną leży moja łódź. Nie było żadnych ostrzeżeń ani alarmów, a chyba powinny być po tak potężnej erupcji wulkanu.
Władze Nowej Zelandii zaoferowały pomoc odciętym od świata wyspom Tonga.
Siły zbrojne Nowej Zelandii są gotowe, by wyruszyć na miejsce katastrofy, lecz na razie poziom pyłu w atmosferze uniemożliwia loty.
Fala tsunami pędzi z prędkością pasażerskiego odrzutowca, więc po dwunastu godzinach uderzyła w południowoamerykańskie wybrzeże. To leżące nad Pacyfikiem peruwiańskie miasto Pisco.
Pierwszej fali nawet nie zauważyłam, gdy nadeszła druga, zaciekawieni ludzie podeszli do brzegu. Trzecia fala podmyła domy przy plaży, a czwarta sięgała mi już do kolan.
Władze Chile wydały ostrzeżenia od północy kraju aż po ziemię ognistą.
Alerta de tsunami.
Proszę stosować się do poleceń władz, zachować dystans społeczny i pamiętać o maseczkach.
Wulkan wulkanem, a COVID covidem. Michał Kwiatkowski, Wydarzenia.
Wyda-